Ma buciki eleganckie na miarę. Za chwilę tutaj urządzenie stalowe zostanie założone, symbol szczęścia. Przy czym warto wyjaśnić, że w tej chwili, no mimo że mamy do czynienia już ze zwierzakiem, który jest dobrze znany, nie jesteśmy w takiej normalnej stajni i normalnej kuźni. Znajdujemy się na terenie państwowych torów wyścigów konnych w Warszawie na Służewcu. I jest to przygotowanie maszyny wyścigowej poprzez uzbrojenie również w bardzo specjalne, delikatne, leciutkie podkowy. Zobacz, przygotowanie ostatnie.
No przy czym zasadnicza różnica, co od razu widać, polega na tym, że to, do czego wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni, to znaczy, że konia prowadzi się do kuźni, jest akurat tutaj odwrotne. Tutaj podkuwacz przychodzi do konia, do boksu i nie jest to wcale zadanie proste, to podkuwanie konia.
Tak, tak?
Po pierwsze, trzeba użyć gwoździ o specjalnym kształcie, tak zwanych podkowiaków. A dodatkowo trzeba trafić przy pomocy tych gwoździ, może jeszcze chwileczkę, dobrze? Trzeba trafić w tak zwaną linię białą. To jest ta linia biegnąca na kopycie.
No jedyne nieunerwione miejsce na kopycie, tak.
Oczywiście, bo w każdym innym przypadku trafienie w unerwione miejsce byłoby bolesne i uniemożliwiałoby umieszczenie tej podkowy. Teraz możemy już podkuwać. Więc specjalny kształt gwoździ, specjalne miejsce nieunerwione, specjalne kształty podków, więc y, coś jednak się zmieniło. Ale pytanie pozostaje, po co w ogóle podkuwać konia?
No tak, tym bardziej, że przecież one są przeznaczone jakby do ruchu do bardzo miękkim podłożu, a więc tam, gdzie kopyta nie ulegają zbyt dużemu zniszczeniu. W tym przypadku idzie o, powiedziałbym, raczej takie wyczynowe aspekty sprawy. Powiedzmy, tak jak specjalne opony w samochodzie, prawda? Żeby przyczepność do gruntu była odpowiednia, żeby odejście maszynerii było duże i tak dalej, i tak dalej. Zaczyna się w związku z tym tu już ingerencja technologii. Leciutkie podkowy, specjalne materiały. Bywa na przykład, że używa się podków duraluminiowych, bywa, że używa się specjalnego rodzaju plastiku do podkuwania i tak dalej, i tak dalej. Niby nic, niby to, co jest bardzo znane i stare, a jednak zmiany nastąpiły już tutaj ogromne.
I tak zabiegi pielęgnacyjne trwają codziennie. Wcześnie rano, po robocie treningowej, W międzyczasie oczywiście odpowiednie pokarmy, tradycyjne siano, ale już dzisiaj potrzebne tak zwane premiksy, czyli mieszanki witaminowe, odpowiednie odżywki, no oczywiście woda, która jest w pojemniku. Co ciekawe, poznano już tę fizjologię konia dość dokładnie, wiadomo jak go żywić. Wiadomo też, co dziwne, że jest to zwierzę, które odpoczywa w niezwykle specyficzny sposób. W przednich kończynach ma specjalny mięśniowy taki mechanizm ustaleniowy, który sprawia, że koń śpi na stojąco. Odpoczywa właśnie w tej stojącej pozycji, nie męczy się dzięki specjalnemu systemowi mięśni.
No tak, niby wszystko wiadomo, niby wszystko jest takie samo jak kiedyś, a jednocześnie jak weźmiesz pod uwagę, że i pasza jest nie taka, i wodę podaje się już inaczej. I w ogóle sam fakt, że masz do czynienia przecież nie z pociągową habetą, za przeproszeniem, a z wyścigową maszyną, nawet w tych przypadkach, no przecież jasne się staje, że najprostsze czynności, które były do wykonania przy zwykłych koniach, musiały ulec zmianie i również przygotowanie paszy już dziś nie wygląda tak, jak wyglądało kiedyś.
Świeża, soczysta trawa to przysmak wielu czworonogów. Koniom nie tylko dostarcza protein, żucie zabija nudę stajennego trybu życia. Trawka zimą staje się sianem i nie zawsze smakuje. Na dodatek wilgoć wyzwala w pylistej atmosferze siana rozwój mikroskopijnych zarodników pleśni. Dla koni alergicznych to koszmar. Zarodniki podrażniają drogi oddechowe konia i nie nadaje się on już do niczego. A więc nawet doskonałe siano stać się może przyczyną kłopotów, tym większych, im cenniejszy jest koń. A bez siana końska dieta staje się pusta. Trzeba zatem znaleźć sposób na przechowanie siana w idealnym stanie. Wymyślił go farmer z Devonu, a właściwie podpatrzył u innych producentów żywności. Po pierwsze świeżość. Siano schnie zaledwie dobę, będzie znacznie bardziej pożywne. Problem w tym, by zachowało świeżość, a jednocześnie by zarodniki nie rozprzestrzeniały się w wilgotnym środowisku. I tu przypomniał się stary sposób. Jak najmniej powietrza, oto rozwiązanie. Prasa zmniejsza objętość beli siana czterokrotnie, ale i to nie wystarcza. Kleszcze hydraulicznej prasy wciskają brykiet siana w mocny worek foliowy. A teraz, gdyby udało się usunąć z wnętrza worka powietrze, brak tlenu zabiłby niechybnie bakterie gnilne i zarodniki pleśni.
Ale i z tym nie ma kłopotu. Pakowanie próżniowe to technologia znana od lat, choć przyznać trzeba, że nie w zastosowaniu do siana. Próżniowa pompa usuwa z worka dziewięćdziesiąt osiem procent powietrza, a siano pozostaje sianem. We wnętrzu opakowania niepożądany proces biologiczny ulega przerwaniu. Siano spokojnie leżeć może do zimy, nie zajmując przy tym wiele miejsca, a przewieźć je można nawet samochodem osobowym. I jeszcze jedna zaleta. Trawę tnie się wcześniej, wówczas gdy zawiera więcej protein, a to oznacza dwa pokosy zamiast jednego i dwa razy więcej siana. Zadowoleni są wszyscy: właściciel konia, wytwórca paszy, no i przede wszystkim podmiot technologicznych zabiegów – koń.
Wszystko dla konia. No, bardzo dużo się daje, ale dużo się również wymaga, bo no, specjalna dieta, idealne warunki, ale przecież chodzi tu o sportowców, w związku z tym również trening. Na treningu dokonuje się zwykle tak, w maszynie, która narzuca tempo i konie przerabiają te swoje kilometry chodząc po podłożu, które może być utwardzone i wtedy chodzić jest także łatwo, ale najczęściej jest właśnie takie grząskie, bo po tym chodzi się zdecydowanie trudniej i w związku z tym mięśnie, a więc to co najważniejsze w przypadku tej wyścigowej maszyny, rozwija się zdecydowanie lepiej. Maszyneria narzucająca tempo, takie jak teraz, ale niekoniecznie. Może być również kłus, zależnie od tego, jak ustawi się silnik. I tak świeżutkie, młodziutkie, roczne, półtoraroczne konie, które tutaj przychodzą, zwykle znajdują hmm, pierwsze, pierwszy kontakt z podłożem i pierwsze rozwijanie mięśni właśnie wstępując po dwie godziny dziennie.
To, co pan trener, magister Andrzej Kurek pokazywał, to był tylko oczywiście końcowy fragment treningu, rozprężenie konia po tak zwanej robocie, bo przecież tą najistotniejszą częścią pracy treningowej to jest galop. W czasie, gdy jeździec siedzi na koniu z pełnym obciążeniem, natomiast potem musi nastąpić rozprężenie po treningu i właśnie do tego służyła owa maszyna. Ale istnieją także metody fizjologicznego niejako sprawdzania, czy wysiłek, który wkłada koń w trening sportowy, jest rzeczywiście właściwy, czy nie są te obciążenia za duże. I chodzi o to, by dżokej, który galopuje na koniu, wiedział na przykład, jaka jest liczba tętna, tak jak u sportowca, by nie przekraczać pewnych maksymalnie dopuszczalnych obciążeń. W związku z tym na nodze przyczepione specjalne urządzenie, które mierzy cały czas liczbę tętna i w tej chwili Wynosi ono siedemdziesiąt osiem. Normalnie tętno konia jest między dwadzieścia pięć a czterdzieści pięć uderzeń. Natomiast w czasie galopu może dochodzić do stu sześćdziesięciu uderzeń. W treningu nie powinno przekraczać stu trzydziestu. Rzut oka na to urządzenie pozwala właśnie odpowiednio dawkować te interwałowe obciążenia treningowe, jak we współczesnym wyczynowym sporcie. Bo właśnie medycyna ma tutaj ogromnie ważne znaczenie.
czterysta kilo żywej wagi i jeździec na grzbiecie. Ta maszyna mknie z szybkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wspaniałe, acz gdy maszyneria zawodzi, koniec zdaje się bliski. Szkoda, bo koń dziś bywa, że kosztuje majątek. Nic więc dziwnego, że istnieją końskie szpitale, kliniki, a nawet centra badawcze. Problemem jest w nich nawet proste zdjęcie rentgena. Pacjent waży przecież swoje, a kładzie się nader niechętnie. Przy każdym skoku w galopie nacisk na jedną nogę sięga trzech ton i tu również widać problem wagi. Trzy tony nacisku, pół tony w ruchu i szybkość. Nie trzeba wiele, a trzy nogi koniowi nie wystarczą. Na torze potrzebne są cztery i to sprawne. Defekt kończyny i koń jest zgubiony. Wszystkiemu zaś bywa winna jedna mała kosteczka ukryta pośrodku kopyta.
You just trot him up, Heather.
Oto ona, kość łódeczkowata. Gdy pęknie, jest po wszystkim. Ale dlaczego pęka? Śledztwo ujawniło, że kruchość tej kości to skutek choroby. Prawdziwym powodem schorzenia okazały się naczynia krwionośne. Zbyt mała dostawa krwi w stosunku do potrzeb ciężko pracującego zwierzęcia. U zdrowego konia tworzą się w tej kości samorzutnie drobne nacięcia w kształcie litery V. To dodatkowe kanały dostawcze krwi. Kość chora otacza się dodatkowymi, niepotrzebnymi arteriami, które zatykają się. W efekcie całość przypominać zaczyna gąbczastą masę. Zbyt małe ukrwienie to większa kruchość i koło się zamyka. Zapobiec zatorom można likwidując skrzepy, a to oznacza, że koń musi zjeść coś, co rozcieńczy jego krew. Użyto środka z całkiem ludzkiej medycyny o takim właśnie działaniu, substancji używanej w większych dawkach jako trutki dla szczurów. U gryzoni powodowała wylewy, u ludzi przeciwdziałała zawałom, wszystko w zależności od stężenia. Dobranie właściwej dawki nie było rzeczą łatwą. W zabawie z trucizną obowiązują bowiem specjalne reguły gry. Tego leku nie wolno przedawkować. Koński pacjent musi być pod stałym nadzorem, a krew, chcąc nie chcąc, oddaje do badania co miesiąc.
Do próbki krwi dodaje się środka chemicznego powodującego krzepnięcie. Reszta to precyzyjny pomiar czasu. W tej próbce proces krzepnięcia zachodzi wolniej niż zwykle. Oznacza to, że krew z łatwością docierać może do kosteczki łódeczkowatej. Nie może jednak krzepnąć zbyt wolno, bo wówczas najdrobniejsza rana dla konia mogłaby oznaczać śmiertelną utratę krwi. Dobrze dobrana dawka to właśnie cała sztuka niezwykłej terapii. Sztuka, którą poznano dzięki analizie końskiej krwi.
Specjalna jednorazowa strzykawka zawierająca substancje zapobiegające krzepliwości krwi, czystej krwi arabskiej, bo to jest właśnie koń, którego wartość jest olbrzymia i dlatego te badania właśnie krwi mają powiedzieć prawdę o jego wartości, nie tylko na aukcji, ale wartości wyścigowej. Krew, a ściślej biorąc ilość czerwonych ciałek we krwi decyduje właściwie u sportowca, przecież jest to wyczynowiec o wszystkim. Przede wszystkim o tym, ile tlenu w jednostce czasu jest zdolna krew przenieść. Im większa ilość tych czerwonych ciałek krwi, tym więcej oczywiście stopień wytrenowania, szybkość przemiany materii. To wszystko można ocenić, badając ten życiodajny płyn. Teraz cieniutka jak włos kapilara i próbka krwi powędruje do wirówki specjalnej, której po kilku minutach odwirowania będzie gotowy preparat do dalszych badań. Koniec wirowania i za chwilę można będzie odczytać na specjalnym wskaźniku tę tak zwaną liczbę hematokrytową krwi, czyli wskaźnik mniej więcej procentowej ilości czerwonych ciałek krwi w stosunku do osocza.
Wynik pięćdziesiąt, a więc granica dobrego wytrenowania konia. To wszystko, co mieści się powyżej tej granicy, wskazuje na możliwość osiągania znakomitych wyników sportowych. Natomiast jeśli ta liczba hematokrytowa wynosi trzydzieści pięć, czterdzieści, wskazuje to, że koń nie jest po prostu w dobrej formie, że jego wyniki sportowe prawdopodobnie będą y, słabe. To oczywiście nie zawsze musi znajdywać potwierdzenie, ale w ten sposób, badając właśnie obraz krwi, mimo że budziło to początkowo wśród trenerów, dżokejów pewne opory, dzisiaj właściwie stało się już powszechnie stosowaną metodą. Jeszcze jednym obiektywnym czynnikiem umożliwiającym określenie formy zawodnika.
A z obiektywizmem pomiarów to bardzo różnie bywa, to jest przecież <laughs> wielki problem fizyczny także. Sam pomiar zmienia stan obiektu, a obiekt, mimo że spokojnie wygląda wampira, ale... No ale gdyby zastanowić się nad tym, że samo przyprowadzenie do szpitala, umieszczanie elektrod, wprowadzenie zwierzęcia do obcego środowiska, no przecież to zaburzy ten pomiar, o którym mówimy, że ma być tak obiektywny. W związku z tym, a warto wspomnieć, że na wniosek trenerów praktycznie, yy, pomiar chociażby E K G przeprowadza się już zupełnie inaczej. A no właśnie, a przewody idą nie do aparatury E K G, tylko do nadajnika telemetrycznego, który ten sygnał przekaże tam, gdzie będzie go można sobie analizować dowolnie długo, bez niepokojenia samego zwierzęcia. W zupełnie innym pomieszczeniu, czasem, a powiedzmy nawet parę kilometrów dalej. Tam się nadaje, tu odbiera, a ten worek mięśniowy pracuje bardzo dziwnie u konia. W tej chwili jest sześćdziesiąt uderzeń na minutę. Normalnie w stanie spoczynku jest powiedzmy od dwudziestu kilku do czterdziestu, zależy od tego, z jakim koniem mamy do czynienia. Ale o, i w tym czasie serce przepompowuje wtedy właśnie w stanie spoczynku jakieś piętnaście dwadzieścia litrów krwi na minutę. Ale w galopie ilość przepompowanej krwi może wzrosnąć dziesięciokrotnie nawet, a tętno wzrosnąć do stu, stu dwudziestu, w szczególnych przypadkach stu sześćdziesięciu uderzeń serca na minutę. I właśnie dzięki tej sprawności układu sercowo-naczyniowego w ogóle możliwe są takie osiągi na torach, no jakie się ogląda. Zapis.
Napięcie sięga zenitu. Do startu zostały już tylko sekundy. Jak, opana- no, jak opanować nerwy, by za chwilę organizm dał z siebie wszystko? Bo jeśli nie, to zamiast do maszyny startowej trzeba będzie wejść w tej ciemny korytarz, na którego końcu widnieje napis Szpital Koni. Ciężkie problemy, a ten waży prawie pięćset kilogramów, wymagają nieraz ciężkich rozwiązań. Jedni na noszach do szpitala, inni w tym samym momencie wpadają zwycięsko na metę. Wygląda jednak na to, że cuda końskiej medycyny są tylko dla wybrańców, dla elity, która potrafi zarobić miliony i sama jest warta miliony. A jednak Bilbo jest szczęściarzem. Choć żyje z dala od wyścigowych torów i końskich superszpitali, nie zostanie pozbawiony pomocy. Do niedawna mógł liczyć w najlepszym razie na wizytę miejscowego weterynarza, w najgorszym na nieodwracalny wyrok. Metody leczenia i sprzęt stworzone dla wyczynowców trafiły pod strzechy stajni. Choć do najbliższego szpitala jest kilkadziesiąt kilometrów, operacja rozpocznie się za chwilę. Oczywiście pacjenta trzeba najpierw uśpić. Ten zastrzyk sprawia, że zwierzę bezboleśnie osuwa się w nieświadomość, pogrąża zwolna we śnie. Ale sam zastrzyk nie wystarczy. Potrzebna jest prawdziwa narkoza. Anestezjolodzy mają pełne ręce roboty, bo przecież końskie płuca są dwanaście razy większe aniżeli człowieka. Dzięki sprytnemu pomysłowi koń wdycha ponownie gaz, który przedtem wydalił z płuc. Aparatura jest więc mała i przenośna. Teraz trzeba jeszcze półtonowego pacjenta przenieść i unieruchomić w odpowiedniej dla chirurga pozycji. Niezwykły koc, którym przykrywa się konia, zrobiono z polistyrenu. Jest miękki i dokładnie otula pacjenta, ale jego prawdziwe oblicze ujawnia się dopiero wtedy, gdy z pomiędzy tworzących go warstw zostanie wypompowane powietrze. Wtedy staje się twardy niczym gipsowy odlew i równie dokładny. Będzie utrzymywał konia w tej samej niezmiennej pozycji przez cały czas trwania operacji. Żaden poważny zabieg nie może jednak odbyć się bez stołu operacyjnego. Tak wygląda jego końska wersja polowa. Olbrzymi materac napełniony sprężonym powietrzem. Dla chirurga czystość i wygoda, dla Bilbo szansa przeżycia. Tylko że on jeszcze o tym nie wie.
Ale masz końcówkę.
No, pół długości. To, co oglądaliśmy przed chwilą, czyli ten, to końskie pogotowie istnieje oczywiście również i na Służewcu, ale powstaje pytanie, po co?
Po co to wszystko?
Po co organizuje się tak ogromny aparat i treningowy, i leczniczy? Czego, do czego właściwie są wyścigi? Otóż odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, konie dowodzą tutaj właśnie swojej dzielności i szybkości z punktu widzenia fizjologii. Po drugie, a właściwie po trzecie, jest to po prostu piękne widowisko. Niemniej najważniejsza jest sprawa selekcji. <clears throat> Tutaj dokonuje się niejako empirycznie wyboru najlepszego materiału genetycznego. Dokonuje się wyboru ogierów, które potem stają się reproduktorami, a klacze matkami stadnymi. Przy pomocy właśnie obserwacji zachowania koni na tych wyścigach w skrajnie trudnych warunkach wymagających największego wysiłku. I tu właśnie to jest ciekawe, udało się zrealizować w odniesieniu do zwierząt to, czego jeszcze na szczęście zresztą nie ma w sporcie uprawianym przez ludzi. To znaczy hoduje się po prostu odpowiedni materiał genetyczny, dokonuje rozmnażania w sterowanych bez mała warunkach i otrzymuje zawodników o wybitnych cechach psychomotorycznych.
Tak, ale ogromne rzesze ludzi, które przychodzą bądź tu, bądź na inne tory, które mnożą się na całym świecie, w ogóle to, to ich nie interesuje. Dla nich jest to sport, dla organizatorów jest to niesamowity interes. No bywa, że miliardy dolarów, prawda, z zysku wchodzą tutaj w rachubę. Przy czym już z tego punktu widzenia widać, że są używane takie ciekawostki techniczne związane z samym przeprowadzaniem wyścigu. No przecież wiesz, konia nie można obciążyć więcej na przykład niż sześćdziesiąt kilogramów, łącznie z jeźdźcem, prawda? W związku z tym jeźdźcy,
Można więcej, bo są wyścigi handicapowe specjalne, ale waga musi być precyzyjnie sterowana.
no ale najczęściej, najczęściej tak, i w związku z tym ludzie mali, niskiego wzrostu, prawda, no
pięćdziesiąt dwa kilogramy to jest najwyżej, ile może ważyć jeździec.
każdy gram, każdy gram zaczyna się liczyć. <clears throat> Siodła wyścigowe tego typu, około pięciu kilogramów, ale również stosowane te półtora kilograma, prawda?
To pięciokilogramowe, ale również i kilogram, a są i półkilogramowe.
Kilogram. Są i półkilogramowe. Tu strzemionak, prawda, z duraluminowej i tak dalej, i tak dalej.
Ale czy chcesz powiedzieć przez to, że
Do tego, do tego dochodzą bardzo ciekawe układy, na przykład dynamiczne. Stosunkowo niedawno dowiedziano się, gdzie koń ma środek ciężkości. No przecież mimo, że jest to no, bryła sztywna, ale zbadać bardzo trudno. Okazuje się, że gdzieś w okolicach tak zwanego mm, kłęba, prawda?
kłęba
I w związku z tym zmieniła się pozycja dżokeja na samym koniu. On w tej chwili już właściwie nogi ma podciągnięte bardzo wysoko.
praktycznie rzecz biorąc stoi, prawie, prawie że właściwie klęczy.
Pozycję aerodynamiczną, siedzi bokiem.
O.
Tak jest, do tego dochodzi jeszcze odpowiednie zsynchronizowanie rytmu, na przykład popędzania koniem z jego oryginalnym rytmem biegu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu w tym układzie Nie wspominaliśmy o tym wszystkim, co naprawdę jest widoczne później na ekranach telewizorów, czy bezpośrednio przy takiej obserwacji.
Po prostu totalizator jest również na wyścigach potęgą. Jakie są typy na dzisiaj?
To nie wiesz?
Nie. Lecę do kasy.
Tor przyciąga jak magnes, bo ludzie są ludźmi. Lecz historia będzie nie o tym. To obrazek życia dwóch reporterów, których zetknął tor, bo na wieści czekają nie tylko tłumy na trybunie. Informacja musi pójść w świat tak szybko, jak tylko się da. I dlatego reporter A, nowator, otworzył czarną walizkę. Poszły. Reporter B, tradycjonalista, kapelusik, oczy, uszy, notatnik i zimna krew, fachowiec. Wyścig trwa, emocje rosną, a dwie pary oczu z coraz większym skupieniem lustrują tor. Tam stawka się rozwinęła, tu pan A i pan B idą na razie łeb w łeb. Sytuacja zaczyna się klarować. Pan A pochyla się. Malutkie klawisze utrwalają w elektronicznej pamięci maszyny pierwsze zdania reporterskiego komunikatu. Fachowiec utrwala zdarzenia ku własnej pamięci kilkoma ruchami ołówka. Łeb w łeb. Celownik. Pierwszeństwo nie budzi wątpliwości. O drugim miejscu zdecyduje fotokomórka. Dla grających to drugie jest równie ważne jak pierwsze, wszak stawiają na porządek. Pan A spokojnie kończy redagowanie komunikatu. Elektroniczny rozum maszynki będzie już tylko czekał na wstawienie w odpowiednie miejsce brakującej informacji. Pan B wie, że dla ludzi przekazujących informacje za chwilę czas ruszy w zawrotnym tempie. Fachowiec. Tymczasem tętno pana A nie zmienia tempa. Spokojnie przeprowadza ostatnie sprawdzenie tekstu. On już wie, że prowadzi o czubek kopyta. Wreszcie. Teraz liczy się każda sekunda. Kontakt z redakcją, przekazanie wieści. Oczywiście pod warunkiem, że znajdzie się wolny telefon. Pan B fizycznie zaczyna odczuwać upływ czasu. Pan A, nie spiesząc się, jeszcze daje szansę. Ale są sytuacje, gdy los zaweźmie się nawet na fachowca. A prowadzi już o kilka długości, dlatego choćby, że ma własny radiotelefon. Wystarczy połączyć go z niezwykłą maszyną i nacisnąć guzik. Łącze telefoniczne zmienia się w teleks. Przekaz, sprawdzenie, potwierdzenie. Wszystko zajmuje kilka sekund.
Pan B w tej gonitwie od początku nie miał najmniejszej szansy. Przy najszczęśliwszym zbiegu okoliczności mógłby tylko zremisować, bo był tylko fachowcem. A dziś coraz częściej wyścigi wygrywa się technologią. Nie tylko te konne, głównie te między ludźmi.